Początek Ewangelii o Jezusie Chrystusie, Synu Boga, jak jest napisane u proroka Izajasza. Oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą, on przygotuje Twoją drogę. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając przy tym swe grzechy. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą i miodem leśnym i tak głosił: Idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby się schylić i rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Zaraz pierwsze słowa, jakie Bóg do nas kieruje, kiedy zaczynamy rekolekcję, brzmią: Pocieszcie mój lud, przemawiajcie do serca Jeruzalem. Bóg nie chce ci przemówić do rozsądku. Bóg nie chce w pierwszym rzędzie apelować do twojego sumienia. Przemawiajcie do serca Jeruzalem. Bóg chce mówić do serca. Do serca, którym przeżywasz to, co wszystko, to wszystko, co życie niesie. Do serca, w którym tyle się dzieje. Do serca, które nieraz tyle dźwiga. Do serca, które nieraz jest tak bardzo rozdarte. Bóg chce mówić do serca. I pierwszy obraz, który, przy którym chciałbym się z wami zatrzymać, to jest ten obraz, który kończył pierwsze czytanie. Idzie z nim jego nagroda, przed nim jego zapłata. Podobnie pasterz pasie swą trzodę, gromadzi ją swoim ramieniem, jagnięta nosi na swej piersi. To, co się ma wydarzyć przez te trzy dni rekolekcji, od dziś zaczynając, to jest to, że ty się Bogu po- pozwolisz nosić jak jagnię na piersi. To Bóg chce zrobić. Bóg cię nie chce postawić do pionu. Bóg cię nie chce przemusztrować. Bóg nie chce stanąć nad tobą z jakimś batem i tym batem ci pokazywać, za co masz się natychmiast w swoim życiu wziąć. Przez te trzy dni Bóg chce cię nosić, jak pasterz nosi jagnię na swojej piersi i tylko i wyłącznie od ciebie zależy, czy na to pozwolisz.
To słowo, które Bóg nam daje na rozpoczęcie tych rekolekcji, to jest też słowo przepięknych obietnic. Bo Bóg zawsze zaczyna od, od obietnicy. Otwórzcie Biblię i ją przekartkujcie. Każda historia w Biblii zaczyna się od obietnicy. Bóg owszem wzywa ludzi do różnych zadań, stawia przed nimi nieraz bardzo wymagające misje do spełnienia. Ale za każdym razem to się zaczyna od obietnicy i tak jest i dzisiaj, kiedy Bóg do nas mówi. Myślę, że najbardziej te obietnice Boże dla nas dzisiaj zbierał psalm, którego słuchaliśmy. Pan ogłasza pokój swojemu ludowi. To nie jest coś, czego nam najbardziej brakuje i w makrowymiarze świata, i w mikrowymiarze naszej codzienności? Pokój, którego brakuje między nami, bo codziennie jesteśmy mistrzami w wynajdowaniu powodów, żeby, żeby tego pokoju nie było, żeby się pokłócić, żeby być w sporze, żeby się o coś do siebie nawzajem przyczepić. Ale tego pokoju brakuje też w środku, w nas. Bo o tyle rzeczy się niepokoimy, obawiamy, martwimy, a jak to będzie, a czy dam radę, a czy dźwignę, a co zrobię. Oto ogłasza pokój swojemu ludowi. Spotkają się ze sobą łaska i wierność. Ucałują się sprawiedliwość i pokój. Bóg nie rzuca słów na wiatr. To ma się wydarzyć w nas, to się może wydarzyć w nas. To jest dla nas przez Niego przygotowane. Człowiek Starego Testamentu, kiedy myślał o łasce, to najczęściej ubierał to w obraz deszczu albo rosy, które spadają wszędzie. Nie w konkretne wybrane miejsca, nie pod jakimiś warunkami. A deszcz spada i wszystko jest mokre, rosa opada i opada na wszystko, bez wyjątku. Nie tęsknimy za takim doświadczeniem łaski też w naszej codzienności, między nami, w naszych relacjach. Dobroci, życzliwości, które będą nie pod warunkiem, nie w wybranych momentach, ale które będą nawadniały, użyźniały całą naszą codzienność. Co Bóg obiecuje, kiedy obiecuje wierność? Może uleczenie tego rozdarcia, które tylu w nas, z nas w sobie nosi.
Niewierności, która się za nami ciągnie nieraz już od bardzo dawna. Niewierności wobec samych siebie. Bo wielu z nas tu dzisiaj obecnych zostawiło siebie kilometry stąd, miesiące temu albo i lata temu. I im dalej, im dłużej, tym to rozdarcie w nas jest coraz bardziej bolesne, krwawiące. Dlatego Jan Chrzciciel wychodzi na pustynię, dlatego wcześniej Izajasz mówi o głosie wołającym na pustyni. Bo ta pustynia nie jest na żadnej mapie. Ta pustynia jest tutaj. To jest pustynia, która we mnie zostaje po moich porażkach, po moich błędach, po nieszczęściach, które mnie spotkały, po ranach, które mi zadano albo które sam sobie zadałem, po moich grzechach i po ich konsekwencjach. Na tej pustyni Bóg przychodzi do mnie ze słowem obietnicy. Na tej pustyni chce mnie wziąć jak jagnię i położyć na swojej piersi. Pewnie na kilka sposobów potrzebujemy dzisiaj zmierzyć się z tym słowem. Może najpierw odpowiadając sobie na pytanie, którego dawno żeśmy sobie nie zadawali. Bóg mówi o obietnicach. A czego ja pragnę? Za czym ja tęsknię? Za czym tęskni moje serce? Czym maskuję tę pustynię, którą w sobie noszę? W co uciekam, żeby, broń Boże, tej pustyni nie zauważyć, żeby się na niej nie znaleźć, żeby nie usłyszeć krzyku, jęku swojego serca? Czym się ogłupiam? Czym się znieczulam? Wiecie, nieraz z tego, z tego jest nasz problem z modlitwą. Że nasza modlitwa jest taka raz, dwa, trzy odpaciorkowana. Bo my się szalenie boimy zostać na modlitwie, bo, bo nie daj Boże, musiałbym usłyszeć swoje serce w końcu. Więc jedna, druga nauczona na pamięć modlitwa do, od, odhaczone, poranna modlitwa, wieczorna modlitwa, nie zostanę tam ani chwili dłużej. Bo gdzieś podświadomie wiem, jak to serce wyje, jak ta pustynia we mnie krzyczy. Więc kolejny odcinek serialu, więc ciągle grające radio, więc kolejna aplikacja na telefonie, więc kolejny kieliszek, więc kolejna pastylka, więc kolejna plotka. Byle nie zostać sam na sam ze swoim sercem. Jedyne, o co Bóg nas dzisiaj prosi, każdego i każdą z nas, to żebyśmy na tę pustynię dzisiaj wyszli. Na tę pustynię, która tam w środku się rozciąga.
Żebyśmy stanęli sami przed sobą, bo On już o tym wie, On to zna. Ale żebyśmy my stanęli sami przed sobą w prawdzie o naszych głodach i o naszych tęsknotach, o naszych zawodach, o naszych rozczarowaniach, o naszych zranieniach, o naszym poczuciu niewystarczalności. Być może Jego dotyczy ta ostatnia obietnica, która, o której była mowa i w psalmie, o której mówił święty Piotr w drugim czytaniu. Oczekujemy według obietnicy nowego nieba i nowej ziemi, w których zamieszka sprawiedliwość. O jaką sprawiedliwość chodzi? O taką sprawiedliwość, której sobie nawzajem i sobie samym najczęściej nie potrafimy oddać. Dzisiaj, jeśli dobrze liczę, to mija pięćdziesiąt pięć lat od dość tragicznej zresztą śmierci takiego człowieka, który nazywał się Thomas Merton. Był Amerykaninem, zakonnikiem, trapistą. To jedna z ważniejszych postaci, jeśli chodzi o duchowość chrześcijańską dwudziestego wieku. Merton w jednym ze swoich listów pisze tak. Każde stworzenie, które wkracza w moje życie, każda chwila moich dni przeznaczone są, by mnie ranić stwierdzeniem niewystarczalności świata. Bo my wszyscy, jak tu jesteśmy, nie jesteśmy stąd. Nasze serca wyszły z ręki Boga. I w związku z tym nosimy w sobie pragnienia i tęsknoty i potrzeby, których ten świat i nic na nim i nikt na nim nie jest w stanie zaspokoić. Bo są większe od tego świata. A my nieraz na co dzień od siebie nawzajem i od siebie samych z okrutnym jakimś uporem żądamy tego i oczekujemy tego, że zdołamy nawzajem i sami te pragnienia i te tęsknoty i te potrzeby nasycić. Ileż tak naprawdę w naszych małżeństwach, rodzinach, w naszych przyjaźniach, w najróżniejszych naszych relacjach jest bólu i zawodu właśnie z tego powodu, że ja oczekuję od tego drugiego, że on nakarmi do końca, do syta moje serce. Albo że oczekuję od siebie, że ja zdołam nakarmić do końca i do syta serce tego drugiego i wszystko zapewnić i na wszystko odpowiedzieć i zawsze sprostać.
Nie, nie jesteśmy w stanie i może, może taką sprawiedliwość Bóg nam obiecuje, która będzie polegała na tym, że ja wreszcie przestanę żądać od tego drugiego i od samego siebie tego, co dla mnie i dla niego jest niemożliwe. Jedno jedyne, o co Bóg nas dzisiaj prosi, to żebyśmy wyszli na tę pustynię. Żebyśmy stanęli twarzą w twarz ze swoim sercem, żebyśmy Go w końcu posłuchali, żebyśmy Mu w końcu dali dojść do głosu. Bo tylko na tej pustyni, tylko na niej, tylko jeśli tam staniemy, możemy usłyszeć to, co jest dobrą nowiną, jaką Bóg nam dzisiaj przynosi, jaką nam ogłasza przez Jana Chrzciciela. Ta dobra nowina brzmi: idzie za mną mocniejszy ode mnie. Idzie za mną mocniejszy ode mnie. To znaczy, że ja mogę być słabszy. To znaczy, że mnie wolno być słabym, kruchym, niewystarczającym, zawodnym. Bo idzie za mną mocniejszy ode mnie. Ten, który ma wszystkie odpowiedzi i wszelkie potrzebne lekarstwa. Ten, który może nasycić i chce to zrobić. Ale tę dobrą nowinę o tym, że idzie za mną mocniejszy ode mnie, któremu nie muszę odwiązywać rzemienia u sandałów, to znaczy w którego buty nie muszę próbować wchodzić, żeby zostać zbawicielem mojej rodziny, zbawicielem w mojej pracy, zbawicielem w mojej szkole, w mojej parafii, w jakiejkolwiek ludzkiej wspólnocie, w której jestem. Nie muszę wchodzić w jego buty i próbować zostać Mesjaszem. Tę dobrą nowinę mogę usłyszeć tylko jak wyjdę na pustynię. Jak stanę przed sobą w prawdzie o sobie, o kruchości swojego człowieczeństwa, o niewystarczalności swoich sił. Bo póki na tę pustynię nie wejdę, to ja cały czas próbuję nasycić, odpowiedzieć, zaspokoić, sprostać. I ta karuzela kręci się w coraz bardziej szalonym tempie. Aż z niej nie wylecę za przeproszeniem na pysk. Bóg nie przychodzi dzisiaj z żadnym zadaniem, z żadnym rozkazem, z żadnym żądaniem.
Bóg dzisiaj przychodzi z prośbą. Daj się położyć na sercu, jak jagnię na piersi pasterza. Wyjdź na pustynię, na tę pustynię, którą nosisz w sobie, żeby usłyszeć, że idzie mocniejszy od ciebie. Bardzo was i siebie do tego zapraszam. Bądźcie pewni, że będzie tak, że będziemy wychodzić z tego kościoła dzisiaj, być może nawet z takim szczerym postanowieniem, że tak, wyjdę na tę pustynię. Dobrze, wyjdę. Dzisiaj nie, nie włączę telewizora, radia, nie zanurkuję w telefon, czy tam w cokolwiek innego. Wyjdę na tę pustynię. I być może już na progu tego kościoła, albo w drodze do domu, albo jak tylko przekroczycie próg domu, mogą zacząć dziać się rzeczy, które wszystkie będą zmierzały ku temu, żebyście na tę pustynię nie wyszli. Być może dzisiaj się nie uda. To może uda się jutro. On tam na tej pustyni czeka. On sobie nigdzie nie pójdzie. Nie machnie ręką. Jutro i pojutrze nie powie ci, że się spóźniłeś, że przyszłaś za późno, że teraz to już zbite szklanki. On tam będzie czekał na tej pustyni. Jest u Ozeasza, proroka, taki niesamowity fragment, kiedy Bóg mówi o Izraelu, o swoim ludzie, a więc o każdym i każdej z nas. Ja chcę cię przynęcić na pustkowie, na pustynię cię wyprowadzić i mówić tam do twojego serca. On sobie nigdzie stamtąd nie pójdzie. Ten mocniejszy od ciebie będzie tam czekał. Dziś, jutro, pojutrze. Ile będzie trzeba. Bo jest mocniejszy. On ma siłę czekać i ma czas. Bo jest cierpliwszy tą cierpliwością, której tobie zawsze w którymś momencie zabraknie. Bo Jego miłość w przeciwieństwie do naszej nie zniechęca się i nie opadają jej ręce. Idzie za tobą, mocniejszy od ciebie. I to jest naprawdę dobra wiadomość. Amen.